Jeśli nienawidzicie Trumpa i jeżeli zawsze go nienawidziliście i jesteście zdeterminowani, by go nienawidzić bez względu na wszystko, to ostatnich sto dni musiało być dla was prawdziwym koszmarem. Zwłaszcza że Trump odniósł serię sukcesów, których nie da się tak po prostu zignorować. Jednak ten tydzień jest wyjątkowo bolesny dla tych, którzy Trumpa nienawidzą, bo sukcesy będą się szybko piętrzyć. Jeśli kogoś przepełnia nienawiść do Donalda Trumpa, to oczywiście nie przyzna mu tych zasług, ani większych, ani mniejszych. Natomiast miliony Amerykanów już wiedzą, że nawet jeśli Trump rozwiąże poważny problem i zrobi coś dobrego, to jego krytycy i tak znajdą drobne szczegóły, by go skrytykować. Szczegóły tak nieistotne, że nie mają znaczenia wobec skali problemów, które udało mu się rozwiązać. Słuchanie takiej małostkowej, przewidywalnej krytyki jest wręcz męczące, ale jest to klasyczny scenariusz z lewicowego podręcznika. Jak przedstawić sukces Trumpa jako katastrofę? To dowód, że nienawiść zaślepia ludzi do tego stopnia, że nie widzą niczego pozytywnego. A Trump rozwiązuje problemy, które demokraci i tak zwani RINOs, czyli pseudorepublikanie, uważali za problemy niemożliwe do rozwiązania. I robi to w zawrotnym tempie. Oto kilka przykładów z ostatnich stu dni i z ostatnich kilku dni również. Wiele z nich miało miejsce właśnie w tym tygodniu. Numer jeden. Polityka graniczna. Trump rozwiązał problem, który Biden stworzył celowo. Zredukował nielegalne przekraczanie granic o dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Obecnie ci, którzy chcą przejść przez granicę amerykańską, muszą mieć na to pozwolenie. Obowiązują nasze przepisy imigracyjne, tak jak w każdym kraju. Osoby przybywające legalnie są oczywiście mile widziane, pod warunkiem, że identyfikują się i przechodzą kontrolę bezpieczeństwa. Bo Donald Trump respektuje prawo, w przeciwieństwie do partii, która zachęca do łamania tego prawa.
Deportacja przestępców. Trump usuwa z kraju najgorsze elementy przestępcze wśród nielegalnych imigrantów. Władze w końcu mogą wykonywać swoje obowiązki, chroniąc obywateli i legalnych gości, turystów. Sprawiedliwość zaczyna działać. Uwolnienie obywateli Stanów Zjednoczonych. Ponad pięćdziesięciu obywateli U S A zostało sprowadzonych do kraju z miejsc takich jak chociażby Gaza, Rosja, Białoruś czy Wenezuela. Tylko w tym tygodniu ostatni zakładnik z Gazy został uwolniony. Trump wykazał się współczuciem wobec tych, których inni ignorowali. Rozejm między Indiami a Pakistanem. Trump doprowadził do zawieszenia broni między dwoma państwami atomowymi i pracuje nad umową pokojową. On nie lubi wojny i potrafi ją zatrzymać. Jest człowiekiem pokoju. Sankcje na Syrię. Donald Trump zniósł sankcje, co zmieniło układ sił w rejonie. Syria przestaje się opierać na Rosji, a zaczyna współpracować z U S A. Wolny handel i wzrost gospodarczy mogą ograniczyć przemoc. Cła na Chiny. Dzięki Trumpowi Chiny obniżyły swoje taryfy, a teraz możliwe jest zawarcie korzystnej umowy handlowej. Po czterdziestu latach Chiny zostały zmuszone do zmiany zachowania. Obniżka cen leków. Ceny leków w U S A spadną o trzydzieści do osiemdziesięciu procent w programach Medicare, Medicaid i sektorze prywatnym. Amerykanie nie będą już płacić więcej niż reszta świata za te same leki. To sukces, którego demokratom nie udało się osiągnąć. Inwestycje. Trump przyciągnął już ponad dziesięć bilionów dolarów inwestycji z U S A i z zagranicy, co stworzy piętnaście milionów nowych, dobrze płatnych miejsc pracy. Pomimo krytyki zebrał więcej pieniędzy niż wszyscy poprzedni prezydenci razem wzięci. Gospodarka. Polityka Trumpa stworzyła czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy nowych miejsc pracy, inflacja spadła do poniżej dwa przecinek pięć procent, a ceny paliwa i żywności również się obniżyły.
Giełda odbudowuje straty i zmierza ku lepszemu. Trump patrzy w przyszłość z optymizmem. Pokój Ukraina-Rosja. Rosja i Ukraina spotykają się w Turcji, aby rozmawiać o pokoju z Trumpem jako potencjalnym mediatorem. Obie strony chcą jego obecności, bo wiedzą, że może doprowadzić do końca wojny. Globalny handel. Cła Trumpa zatrzymały globalistyczne plany jednolitego porządku świata i przywróciły uczciwe porozumienia handlowe między krajami. Wielka Brytania, Indie, Meksyk i Unia Europejska obniżyły lub negocjują taryfy. Trump rozumie, jak działa siła nabywcza. Wszystko to sprawia, że dolar amerykański pozostaje walutą światową, a U S A nadal są liderem wolnego świata. Trump przyspiesza gospodarkę i jednocześnie ogranicza rząd federalny, wzmacniając władzę stanów. Ludzie, którzy nienawidzą Trumpa, ludzie, którzy cierpią na tak zwany Trump Derangement Syndrome, czyli zespół zaburzeń Trumpa, nie są w stanie wyjść poza własną nienawiść. Bez względu na to, ile dobra się dzieje, nie potrafią tego przyznać. Jest to kwestia ego. Wielu ludzi nie umie przyznać, że nie miało racji i że myliło się co do Trumpa. Nienawiść odbiera zdolność do obiektywnej oceny, zamyka oczy na fakty i potrzebuje innych, by ją podtrzymać. Historia ludzkości pokazuje, że nienawiść zabiła miliardy, często bez powodu. Można patrzeć na świat przez pryzmat miłości, sprawiedliwości lub nienawiści. Ten, kto cierpi na Trump Derangement Syndrome, niestety jest nieuleczalny.